Jedź, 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 kochanie, jedź.
Tutaj do taty, tu. Tu skręcaj, skręcaj. Mocno do przodu.
O, tak. Troszkę za mocno, a kierownicą.
No.
Jedź, ładnie.
Tutaj skręcaj trochę do taty. Do taty o tak.
Skręcaj, Majuś. O, tak, skręcaj, skręcaj.
Mocno. Skręcaj, skręcaj.
O, czekaj, mama cię popchnie, co?
Mocno. Zostaw, zostaw, ona sama. Maja sama.
Jest, super! No?
Mocno. Popraw sobie nóżkę. Tu sobie popraw, o. O tak. O tak, pięknie jeździ. Pomachaj mamie.
Cześć! <laughs> I co, fajnie, nie? No. Tak naokoło, naokoło będziesz jechać, tak?
No jedź dalej, do przodu.
Tak? No dalej. No, mocno, mocno nóżką. Odepchnij się.
No chodź, Maja. Maja, chodź szybko do taty. Mocno. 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 A. No chodź, szybko. Mocno. No trzymaj się, no. No, jedź. No. No pedałuj.
No, dawaj, dawaj.
No, co?